Naszym ograniczeniem w tym roku, naszym obecnym ograniczeniem są akumulatory, ale pracujemy nad jego rozwiązaniem i myślę, że poczynimy postępy w jego rozwiązaniu. A potem w przyszłym roku sytuacja naprawdę się zawali. Zapomnij o wszystkim. Co myślałeś? Że wiesz o bateriach? Bo dziś wszystko się zmienia. Koniec litu oficjalnie nadszedł. Elon Musk właśnie odsłonił kulisy przełomowej, superaluminiowo-jonowej baterii Tesli z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po raz pierwszy jest on przeznaczony dla mas, a nie tylko dla nielicznych bogaczy. Dlaczego jednak akumulatory aluminiowo-jonowe są najlepszym wyborem? Czy ta technologia naprawdę może rozwiązać koszmar związany z wymianą baterii? I co kryje się w środku tego akumulatora? Co łamie zasady? Dzisiejszy film ujawnia ekskluzywne szczegóły najpilniej strzeżonej tajemnicy Tesli. jeden. Dlaczego Tesla od razu przechodzi na akumulatory aluminiowo-jonowe? Akumulatory ze stałym elektrolitem od lat uważane są za przyszłość pojazdów elektrycznych. Główni producenci samochodów, tacy jak Toyota, B M W i Mercedes, zainwestowali miliardy w rozwój tej technologii, obiecując wyższą gęstość energii, lepsze bezpieczeństwo i lepszą trwałość niż akumulatory litowo-jonowe. Pomysł akumulatora, który jest lżejszy, bardziej wydajny i może działać dłużej, podekscytował całą branżę pojazdów elektrycznych. Istnieje jednak realny problem. Baterie półprzewodnikowe nigdy nie były przystępne cenowo ani skalowalne. Chociaż firmy odważnie deklarują swoją komercjalizację, rzeczywistość jest taka, że baterie półprzewodnikowe są wciąż odległe o lata od masowej produkcji i wiążą się z ogromnymi wyzwaniami kosztowymi. Właśnie dlatego Tesla obrała zupełnie inne podejście, przechodząc od razu na akumulatory aluminiowo-jonowe. Największym problemem związanym z bateriami ze stałym elektrolitem, solid state, są koszty produkcji. Obecnie koszt produkcji baterii ze stałym elektrolitem wynosi od osiemdziesięciu do stu dolarów za kilowatogodzinę, a więc dwa razy więcej niż w przypadku baterii litowo-jonowych. Nawet po masowej produkcji bateria jest nadal o około siedemdziesiąt procent droższa ze względu na metale ziem rzadkich, lito wysokiej czystości i zaawansowane elektrolity ceramiczne. Tymczasem nowy superaluminiowy akumulator jonowy Tesli jest wykonany z aluminium i grafenu, który jest dziesięciokrotnie bardziej powszechny, tani i wysoce wydajny. W rezultacie koszt produkcji wyniósł zaledwie dziesięć do dwudziestu dolarów za kilowatogodzinę, co potencjalnie obniżyło ceny akumulatorów do pojazdów elektrycznych o siedemdziesiąt pięć procent i doprowadziło do szybszego wprowadzenia na rynek. Jeśli chodzi o gotowość do wejścia na rynek, baterie półprzewodnikowe nie są jeszcze gotowe. Badania nad tego typu bateriami trwają od ponad dwudziestu lat. Historia baterii ze stałym elektrolitem sięga lat trzydziestych dziewiętnastego wieku. Jednak znaczący postęp i uznanie ich zalet pojawiły się dopiero w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku wraz z odkryciem beta-tlenku glinu, przewodnika jonów sodu.
To odkrycie doprowadziło do opracowania wysokotemperaturowych akumulatorów sodowo-siarkowych przez Ford Motor Company w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Toyota, firma wiodąca w rozwoju akumulatorów ze stałym elektrolitem, przyznała, że jej pierwsza generacja akumulatorów ze stałym elektrolitem pojawi się dopiero w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku lub później. Produkcja masowa spodziewana jest nawet w dwa tysiące trzydziestym roku lub później. Dzieje się tak, ponieważ baterie półprzewodnikowe wymagają specjalistycznych fabryk, ultrasuchego środowiska i niezwykle precyzyjnej inżynierii, co sprawia, że zwiększenie produkcji to logistyczny koszmar. Tymczasem baterie aluminiowo-jonowe nie wymagają gruntownego remontu fabryki. Tesla może je produkować masowo już teraz, korzystając z istniejącej infrastruktury gigafabryki, z minimalnymi przezbrojeniami i bez czekania na lata niepewnych przełomów. Tak więc, co naprawdę się liczy, to czy możemy być znacznie szybsi od innych? Czy nasz produkt może być gotowy o kilka lat przed ich produktem i być lepszy? Podczas gdy inni producenci samochodów wciąż czekają na upowszechnienie się baterii ze stałym elektrolitem, Tesla już pracuje nad baterią, która jest tańsza, szybsza i łatwiejsza do skalowania. Jest to zgodne z wizją Elona Muska dotyczącą tempa innowacji i konkurencji na rynku pojazdów elektrycznych. W branży pojazdów elektrycznych nie chodzi o to, która firma stworzy najbardziej futurystyczny akumulator. Chodzi o to, kto jako pierwszy wprowadzi na rynek rewolucyjną technologię. Pomijając ogniwa półprzewodnikowe i przechodząc od razu na ogniwa aluminiowo-jonowe, Tesla wyprzedza konkurencję. A który model jako pierwszy zostanie wyposażony w ten akumulator? Co sądzisz o nadchodzącej Tesli Model dwa? Skomentuj! Akumulator aluminiowy, jeśli tak jak my cieszysz się z jego obecności w tym modelu. Skończyliście? Sprawdźmy. Co to za model? Najbardziej oczywistym modelem jest Tesla Model C, której cena wynosi siedemnaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów i która ma się pojawić pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ten niedrogi samochód elektryczny ma zdominować rynek masowy, a kluczem do jego sukcesu jest superaluminiowa bateria jonowa. Tańszy akumulator oznacza, że Tesla może wreszcie zaoferować niedrogi pojazd elektryczny bez utraty zasięgu i wydajności, czego nie udałoby się osiągnąć akumulatorom ze stałym elektrolitem w tej cenie. Ale co z innymi pojazdami elektrycznymi? Nowa generacja Tesli Model trzy i Model Y, która prawdopodobnie pojawi się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, również będzie korzystać z tej technologii. Spodziewaj się znacznie niższych cen, szybszego ładowania i większego zasięgu, co uczyni je jeszcze bardziej konkurencyjnymi w porównaniu z tradycyjnymi samochodami benzynowymi. Teraz omówimy korzyści płynące z tego akumulatora. Po drugie, dlaczego stosowanie akumulatorów aluminiowo-jonowych rozwiązuje problem wymiany akumulatora? Wymiana akumulatora zawsze była jednym z największych zmartwień właścicieli pojazdów elektrycznych. Chociaż pojazdy elektryczne pozwalają zaoszczędzić tysiące dolarów na paliwie i kosztach utrzymania, degradacja akumulatora jest nieunikniona.
A kiedy nadejdzie czas wymiany, koszty będą oszałamiające. Obecnie wymiana akumulatora w Tesli Model S kosztuje około dwadzieścia dwa zero dolarów. Natomiast wymiana akumulatora w Tesli Model Y z dwa tysiące dwudziestego piątego roku może sięgnąć nawet piętnaście zero dolarów. To prawie jak zakup zupełnie nowego samochodu elektrycznego. I nie jest to problem wyłącznie Tesli, ponieważ wszystkie akumulatory litowo-jonowe, a nawet akumulatory ze stałym elektrolitem, z czasem ulegają degradacji. Większość z nich wytrzymuje od tysiąca pięciuset do pięciu tysięcy cykli ładowania, co oznacza, że po około osiem do dziesięciu latach właściciele pojazdów elektrycznych mogą stanąć przed koniecznością zapłaty ogromnego rachunku za naprawę lub zakupu zupełnie nowego pojazdu. Właśnie dlatego przejście Tesli na akumulatory aluminiowo-jonowe zmienia wszystko. W przeciwieństwie do akumulatorów litowo-jonowych i półprzewodnikowych, które z czasem stopniowo tracą pojemność. Akumulatory aluminiowo-jonowe charakteryzują się niezwykle długą żywotnością, sięgającą od dziesięć zero do piętnastu zero cykli ładowania. Oznacza to, że Tesla zasilana akumulatorami aluminiowo-jonowymi może z łatwością wytrzymać ponad milion mil bez zauważalnej degradacji akumulatora. Dla przeciętnego kierowcy oznacza to, że akumulator może potencjalnie przetrwać cały samochód, eliminując potrzebę kosztownej wymiany. Jednym z głównych powodów tej niezwykłej trwałości jest to, że akumulatory aluminiowo-jonowe nie ulegają dendrytowi. Mówiąc prościej, dendryt to cienkie, przewodzące włókno, które często tworzy się wewnątrz akumulatorów litowych, skracając żywotność ogniw i powodując pożary i wybuchy. Z drugiej strony, akumulatory aluminiowo-jonowe całkowicie eliminują ten problem. Brak dendrytów oznacza brak spadku wydajności, nagłych awarii i kosztownej wymiany akumulatora. Przechodząc na akumulatory aluminiowo-jonowe, Tesla rozwiązuje jeden z największych problemów związanych z posiadaniem pojazdów elektrycznych. Zamiast martwić się o wielotysięczną wymianę akumulatora co dekadę, właściciele Tesli mogą jeździć przez całe życie, nie martwiąc się o konieczność wymiany akumulatora i nie obawiając się awarii lub wymiany. Wiele osób martwi się degradacją akumulatora w samochodzie elektrycznym. Czy ten przełom w końcu daje Ci pewność, że posiadasz samochód elektryczny na dłuższą metę? Jeśli tak, wpisz dziesięć lat, aby poinformować nas o swojej zgodzie. trzy. Jak akumulatory aluminiowo-jonowe mogą naładować się w pełni w zaledwie dziesięć minut? Szybkie ładowanie to ważna kwestia dla właścicieli pojazdów elektrycznych. Przez lata akumulatory półprzewodnikowe miały być przełomem. Jednak obecnie nawet najlepsze prototypy akumulatorów półprzewodnikowych potrzebują do dwudziestu minut na pełne naładowanie. I to w idealnych warunkach laboratoryjnych. Co jest tego przyczyną? Wysoki opór wewnętrzny. Gdy akumulatory półprzewodnikowe są ładowane z dużą prędkością, marnują energię w postaci ciepła, co powoduje spadek wydajności.
Ponieważ wykorzystują stały elektrolit, jony litu mają trudności z przemieszczaniem się przez materiał, co jeszcze bardziej spowalnia ładowanie. W rzeczywistych warunkach zbyt szybkie ładowanie może z czasem nawet uszkodzić akumulator z powodu degradacji termicznej. W przeciwieństwie do stałego elektrolitu, akumulatory aluminiowo-jonowe mają tysiąc razy wyższą przewodność jonową, co oznacza, że elektrony poruszają się niezwykle szybko, umożliwiając ultraszybkie ładowanie. Mają również pięćkrotnie niższy opór wewnętrzny, co oznacza, że energia jest tracona w postaci ciepła niemal w ogóle. Dlatego akumulatory jonowo-aluminiowe można w pełni naładować w zaledwie dziesięć minut, bez przegrzewania się i degradacji z upływem czasu. Pomyśl o tym. Możesz w pełni naładować swojego Tesla F I w czasie, który zajmuje wypicie kawy. To wspaniałe doświadczenie, które pozwoli ci zaoszczędzić czas na codzienne czynności. Jak akumulatory aluminiowo-jonowe odmieniają niedrogie modele samochodów elektrycznych? Przez lata rynek niedrogich pojazdów elektrycznych był hamowany przez koszty akumulatorów. Nawet z innowacjami Tesli. Akumulatory nadal stanowią prawie czterdzieści procent ceny pojazdu elektrycznego, co sprawia, że modele budżetowe są poza zasięgiem wielu kupujących. Ale teraz jon aluminium ma wszystko zmienić, obniżając koszty akumulatorów o siedemdziesiąt pięć procent. Jon aluminium obniża ceny pojazdów elektrycznych do bardziej przystępnego poziomu. Technologia ta nie jest już zarezerwowana tylko dla zamożnych, ale sprawia, że pojazdy elektryczne stają się bardziej dostępne. A co najlepsze, nie potrzebujesz ogromnego akumulatora, ponieważ akumulatory aluminiowo-jonowe ładują się sześć razy szybciej niż akumulatory półprzewodnikowe. Tesla może używać mniejszych, lżejszych i tańszych akumulatorów, zapewniając jednocześnie kierowcom zasięg, którego potrzebują. Wyobraź sobie, że podjeżdżasz do stacji ładowania, podłączasz się na zaledwie dziesięć minut i odjeżdżasz z pełnym naładowaniem. Jeśli mieszkasz w zimnym regionie, takim jak Nowy Jork, to ogromna zaleta. Akumulator aluminiowo-jonowy działa z pełną wydajnością, nawet w temperaturze trzydziestu stopni Celsjusza. W przeciwieństwie do dzisiejszych akumulatorów litowo-jonowych lub półprzewodnikowych, które szybciej się rozładowują w niskich temperaturach i wymagają kosztownego podgrzewania. Akumulatory aluminiowo-jonowe zapewniają pełną moc bez marnowania energii. Oznacza to, że nie musisz martwić się utratą zasięgu zimą ani rozładowanym akumulatorem. Teraz możesz zapłacić mniej za samochód elektryczny, ale twój samochód dłużej zachowa swoją wartość. Tradycyjne samochody elektryczne tracą tysiące dolarów na wartości od sprzedaży, ponieważ ich akumulatory z czasem ulegają degradacji. Ale akumulatory aluminiowo-jonowe wytrzymują ponad milion mil bez zużycia akumulatora, co oznacza, że twój samochód zachowuje wartość przez dekady. Niezależnie od tego, czy oddasz go w rozliczeniu, czy sprzedasz, nie poniesiesz ogromnej straty finansowej. Gdyby Tesla Electric Vehicle kosztowała mniej niż Ford Electric Vehicle, ładowała się w zaledwie dziesięć minut. Działała idealnie w niskich temperaturach i przez dekady utrzymywała swoją wartość. Czy w końcu rozważylibyście zmiany?
Dlaczego akumulatory aluminiowo-jonowe mogą zapewnić darmowe magazynowanie energii elektrycznej w domu? Rzeczywista roczna produkcja energii w sieci jest znacznie większa, niż się wydaje. Może co najmniej dwukrotnie. To zwiększy popyt na stacjonarne akumulatory, a zwłaszcza te o dużej mocy, do poziomu, jaki jesteśmy w stanie zaspokoić. Mamy więc drugą fabrykę w Szanghaju, która właśnie rozpoczyna działalność, i budujemy trzecią. Staramy się więc jak najszybciej zwiększyć wydajność stacjonarnych magazynów energii. Martwisz się o domowe magazynowanie energii? Nie przegap tej okazji, bo to nowa funkcja wbudowana w superaluminiowy akumulator jonowy Tesli z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, która, jak powiedział Musk, zmieni twoje domowe magazynowanie energii. Od lat domowe magazynowanie energii stanowi kosztowne wyzwanie. Choć baterie półprzewodnikowe wydają się obiecującym rozwiązaniem, są po prostu niepraktyczne. Największym problemem są koszty. Baterie półprzewodnikowe kosztują obecnie ponad czterysta dolarów za kilowatową, co oznacza, że gdyby Tesla zdecydowała się na ich wykorzystanie, byłyby one zbyt drogie dla większości właścicieli domów. Poza tym, akumulatory półprzewodnikowe mają problemy z mocą wyjściową. Domowy akumulator musi obsługiwać wszystko, od klimatyzacji po ładowanie pojazdów elektrycznych. Jednak akumulatory półprzewodnikowe nie rozładowują energii wystarczająco szybko, co czyni je mniej niezawodnymi w zasilaniu urządzeń o dużym zapotrzebowaniu na energię. W przypadku energii słonecznej akumulatory ze stałym elektrolitem tracą do dziesięciu procent zmagazynowanej energii, co oznacza, że właściciele domów nie korzystają w pełni z potencjału swoich paneli słonecznych. Jednak dzięki nowemu akumulatorowi Super Aluminum Ion Battery z dwa tysiące dwudziestego piątego roku wszystko się zmieni. Po pierwsze, jest on nawet osiem razy tańszy, kosztując zaledwie pięćdziesiąt sto dolarów za kilowatową, dzięki zastosowaniu niedrogiego aluminium i grafenu. Dzięki temu domowe magazynowanie energii jest dostępne dla każdego. Po drugie, wystarcza na ponad trzydzieści lat, podczas gdy baterie półprzewodnikowe mogą działać tylko pięć do dziesięciu lat, zanim będą wymagały wymiany. Po trzecie, dostarczają energię trzy razy szybciej, co oznacza, że mogą płynnie zasilać cały dom, nawet w godzinach szczytu. Wreszcie, charakteryzuje się niemal zerową stratą energii, co czyni go idealnym rozwiązaniem do magazynowania darmowej energii słonecznej, zwiększając elastyczność wykorzystania energii w domu. Tesla dokonała śmiałego przełomu, rozwiązując fundamentalne problemy, które hamowały rozwój pojazdów elektrycznych, koszty, czas ładowania, zrównoważony rozwój i trwałość. Dzięki dziesięciominutowemu ładowaniu, znacznie niższym kosztom, integracji energetycznej w domu i materiałom przyjaznym dla środowiska, Tesla nie tylko ulepsza pojazdy elektryczne, ale i na nowo definiuje to, co jest możliwe. Czy zaufalibyście tej baterii? Dajcie nam znać w komentarzach. I nie zapomnijcie zasubskrybować i kliknąć dzwonek powiadomień, aby być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi osiągnięciami Tesli, która przygotowuje się do zaprezentowania tej przełomowej technologii.